Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, pan poseł Braun. Pan...
Trzeba, żeby to wyraźnie, szczęść Boże, dobry wieczór, zabrzmiało, że mamy do czynienia z zagrywką P R-owską, a nie realnym działaniem w sferze ustrojowej. Trzeba, żeby to było wyraźnie powiedziane, że chociaż Konfederacja jak nikt w obecnym składzie parlamentarnym opowiada się za tym, żeby więcej pieniędzy zostało w kieszeniach Polaków, a to znaczy mniej w rękach rozrzutnych urzędników, no to, to musimy jednak apelować do rządu, do większości parlamentarnej, żeby nie poprzestawała na takich P R-owskich zagrywkach, ale żeby prezentowała realne rozwiązania, do których chcielibyśmy zaliczyć jakiś projekt uporania się z problemem piramidy finansowej, którą jest Zakład Ubezpieczeń Społecznych. I tego żadna kosmetyka nie zmieni, a to, co państwo w tej chwili proponujecie, to niestety mnie, człowiekowi już nie młodego pokolenia, przywodzić musi na myśl czasy, w których w prasie P R L-owskiej informowano półgębkiem, że owszem, masło zdrożało, ale za to staniały parowozy. Nie wracajcie państwo do tej tradycji, bo to jest z jednej strony przeciwskuteczne, to nie rozwiązuje problemów ustrojowych, finansowych, socjalnych, a więc w perspektywie również demograficznych problemów Rzeczypospolitej, a służy tylko wytwarzaniu szumów dezinformacyjnych, no i ostatecznie podkopuje, podkopuje resztki już, jeśli one gdzieś tam się kołatają w duszach polskich przedsiębiorców, wiary w państwo polskie. Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. Jeszcze.